Siemanko, siemanko, zaczynamy kolejny dzień. Już po świętach, po długim weekendzie. Także trzeba powoli zabierać się za robotę. Ja właśnie będę odpalał dafa. Czekajcie, czekajcie, muszę i klap, klapki zostawić. O, ja będę odpalał dafa. Jadę dafem. Aha. Będę dafa odpalał. Hmm, chyba nie odpalę dafa. Co najszybciej zrobić? Najszybciej w sumie prostownik tu rozciągnąć. Dobra, tylko może, może w takim razie wezmę najpierw miernik i zobaczę, z którego akumulatora tu coś jest nie tak. Hmm. To i sobie pojechał. O. Kurde, nie, no tu wszystko powyłączane było. Czyli, czyli tak, na start zaczynają się schody. Oj, tu jeszcze opona jest. A jak tu dookoła w ogóle to wygląda? No dobra, także ja idę po miernik i rozciągać yy, prostownik. Dobra. Jesteśmy już tutaj. Zdejmujemy. Sprawdzamy co i jak. Uuu. A wy widzicie te klemy? Co to kurwa? Coś tu słabo styka chyba. A to jakaś maś. Jakaś chyba maś. A kurde, zapomniałem, że ten miernik raz pokazuje, raz nie pokazuje. Strasznie daleko. Ten ma dwanaście. A ten po prawo ma siedem. A ten ma dwanaście. Ale obstawiam, że to ten jest nowy. Czy my tu nie zmienialiśmy? Chyba zmienialiśmy.
Dobra. Podłączyłem już do gniazdka. Odpalamy tutaj. No i po prostu nie wiem, czy dzisiaj będzie czas. U. Ale jak dzisiaj będzie czas, to na pewno poczyścimy te klemy. Bo ogólnie tak, ja jadę teraz zawieźć ciąg gdzieś tam ponad sto kilometrów w jedną stronę, bodajże osiemdziesiątkę. A do wieczora trzeba załadować skanię. Bo mamy tam sześćdziesiątkę ze cztery wózki widłowe i cztery baterie. Nie wiem, jak to tu wejdzie. Ale klient mówi, że tak popakował, że to wszystko wejdzie. No i jutro z rana znowu ruszamy na właśnie tam za ten Wrocław. Yy, I zza Wrocławia będziemy, będziemy przyciągać bodajże wózek widłowy. Po prawo akumulator jest słabszy. I teraz jest słabszy, bo ta klema i go nie doładowuje. Nie wiem, dlatego zostawiam sobie miernik i będę po prostu z nim yy, sprawdzę zaraz to ładowanie i w ogóle jak tu się ma. Kurde, bo tak, no to patrzcie, ile on się minutę podładował i już odpalił. Ja już właśnie załadowałem Ursusa. Ursusik z siedemnastego roku, bodajże siedemdziesiąt pięć koni z ładowaczem. Tam go troszeczkę widzicie. E, ogólnie fajnie wygląda, zgrabnie. <laughs> E, ten, kabina fajna, duża, kurde, do trzydziestki taką kabinę byśmy mogli założyć, taka przestronna, już bezsłupkowa. Mm, mm. Trzeba się na tym zastanowić. Ogólnie na kamerze tak nie widać. Kurde, jaka dobra kamera, chyba ja w niej będę jechał. Bo ogólnie jest taka mgła, ale na kamerze to wygląda całkiem ładnie. Że jadę na, jadę na rozładunek. Mam na roz, do rozładunku tam sto dwadzieścia kilometrów chyba z tego, co wstępnie patrzyłem. Także lecę dalej. Wyjdę chwilę, pokażę wam Ursusa C trzysta osiemdziesiąt, tego co wiozę, bo już mam niedaleko do klienta. Chwilę sobie ustałem, bo musiałem jeszcze posprawdzać tutaj pasy.
Tak jak widać. Pięknie stoi. Pięknie stoi. No i co? I idziemy dalej, bo nie ubierałem się, jest tylko pięć stopni, jakoś tu zimno jest. Masakra. Teraz tylko przeczekać. Samochody przejechały. O, jeszcze jeden. No. Także jedziemy dalej. Gadałem z Łukaszem. To jeszcze zanim e, będziemy się ładować na ten Wrocław, to jeszcze jest jeden temat do ogarnięcia. Kurde, też się tam pewnie ze cztery pięć godzin zejdzie. Uuu, to chyba będziemy po, po ciemku już ten Wrocław ładować, tak coś ja patrzę. Tu żeby trawki nie zniszczyć. No, elegancko. No ale nic, za to jutro będziemy mieli spokojniejszy dzień. I na spokojnie sobie ten Wrocław zrobimy, pojedziemy w podwójnej, to myślę, że i tak do nocy wrócimy. Tak, żeby w piątek móc normalnie pracować. No bo piątek na piątek już też trochę roboty mamy. No i co? I weekend. Plan jest w sobotę zacząć spawać bramę u mnie tam na działce. Materiał wszystko jak widzieliście już jest. Jak wyjdzie jeszcze zobaczymy, no. Oby nie padało, no bo jak będzie padać, to co to w samym garażu za robota, tak byśmy to połapać, wiecie, to połap, to idź przymierz. Lepiej by to było robić pod garażem. Później już tylko spawać w środku, żeby nie wiało. A gdzie on tam cofa? <laughs> Gadam, jakiś zjazd był? A nie, bajki, elegancko się sobie tu normalnie też obrócisz. Jest i Łukasik. Dobra, dziękuję bardzo za podwózkę, na razie.
Strzała.
Jest i Łukasik. Także... Uh. O, oczko się spaliło. Oczko dla jego się spaliło, widział ty?
Siema.
Widziałeś?
Widziałem.
Oczko smutne.
Dawno napierdala, błąd.
Tak?
No, kurde, miałem nie przeklinać. Dobra, wracamy z powrotem na tę drogę, co powinniśmy wracać.
Tak, y, Damianek, Damianek mnie podwiózł do Łukasza tutaj przez ósemkę, bo jedziemy jeszcze na... Jedziemy na załadunek y, i będziemy już z rana mogli ruszać tam za Wrocław. Także pędzimy dalej.
O nie! Kolejny L E D nam się spalił na górze. My właśnie zajechaliśmy na załadunek. E, będziemy ładować właśnie te wózki, co mówiłem. Dobra, stój na razie. A daj trochę jeszcze do przodu. Dobra. Będziemy tutaj ładować wózki. Szkoda, że już jest noc. Pewnie jutro na rozładunku nagramy. Będziemy ładować wózki, baterie. Także będziemy trochę czasu nam to zejdzie.
No bo to z tymi bateriami potem jak sam sobie stałem, to będzie najgorszy problem. Baterię wymyślić przypiąć.
Przypiąć, no bo jest niższe są od tego.
No. Poradzi.
Tak, jakoś, jakoś damy radę.
I takie my rzeczy z Andrzejem robiły.
Robiły. Także ja mam już drugą kamerkę na głowie. <laughs> Nie no, latarkę. I, i zaczynamy tutaj ładować. Będziemy zaraz patrzeć, co to z tego wyjdzie. O, jest już i sześćdziesiąteczka do załadunku, także ładujemy. Zaczyna to wyglądać. <laughs> Mamy już trzy załadowane. Tam, tam chłopaki jeszcze czwarty wrzucą.
Do dwunastej w nocy jeszcze daleko.
Zaraz nam. I wtedy tutaj baterie, palety, tu ciągniki, kurde, to, to wszystko to... Ty jeszcze luzu chyba zostanie dużo, co? Jak myślisz?
Myślę, że... Myślę, że tak.
<laughs> Dobra. Także ładujemy dalej. <laughs>
Działo, ciekawe, weszłoby?
Co?
Szafka narzędziowa by weszła?
Daj nam spokój. I tak mamy jak cygański tabor.
Ale pusta, ale pusta.
<laughs>
Bo, bo ja sedanem jeżdżę i mi nie wejdzie do sedana. Dlatego tak wszystko pakuję.
A myślałem, że... A to nie, myślałem może jakimś busem.
Nie! Wejdzie? Kurwa, idealnie.
Jeszcze dawać! A, bo tam paleta! Mamy kolejny dzionek, dzień właśnie naszego wyjazdu. Sprawdzamy tutaj jeszcze, czy coś nam tu wyłączyło. Jakiegoś błęda złapała ta kamera. Na ósemce tak nie było, panie Adrianie. Sprawdzamy, czy tu jest wszystko dobrze.
No dobrze.
Tu pasa nie dotyka. Wszystko jest dociśnięte. O. Nie jest. Ja to wyjmę w ogóle. Teraz będzie wszystko wspaniale. O, skrzynka na kółkach, ale ona, ona się nie ruszy. Tak to wygląda z tej strony yy, i za dnia. Z tej strony i za dnia. Także startujemy. O, a my jesteśmy gdzieś na wysokości Dąbrowy. Właśnie się zamieniamy. Trzeba posprawdzać. E, wszystko dobrze. Łukasz poszedł na stację. Tutaj wszystko jest jak było. Tutaj wszystko jest jak było. E, czyli możemy jechać dalej. Wszystko, wszystko mamy. Nic nie zgubiliśmy. Jak na razie i do celu jeszcze mamy dwieście kilometrów. Z wczorajszym załadunkiem zrobiliśmy już czterysta pięćdziesiąt kilometrów. No tutaj za Wrocławiem też piękna pogoda. My właśnie mamy ostatni kilometr do rozładunku.
Ładna, dobrze, ładna pogoda jest, ogólnie jest ciepło.
No i to jest fajne, że jest jasno, prawda?
Tak jest, udało się jakoś w miarę, ta trasa poleciała.
No w sumie tak, y, zajęło nam to y, siódma czterdzieści trzy, cztery, siedem godzin. siedem godzin.
Ciężarów i takie tempo było nie za straszne, bo a dwójka kochana, no.
No wiecie, wie, tak sami wiecie jak jest na dwójce. Także my tutaj ostatnie paręset metrów i zdejmujemy się. Dobra, czyli ja jutro działam dla Agi. Dobra, na łączach będziemy. No, hejpa.
Trochę transport kołami teraz.
Rozładunek na ulicy, bo słabo z miejscem.
No i... Dawaj siuntka, dawaj, podnoś. O, gazu dał. Inwestor i od razu tam widziałem, że się uniósł do góry. Może spróbuję tu się odwrócić. Patrz, o tutaj o spróbuję, co?
No to daj, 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 daj. No i jak, od razu, od razu do tyłu i tutaj się zawrócimy.
Żeby nie jechać aż tam gdzieś do krzyżówki. Też tak myślę, że to się uda. Ale bajki, to idzie sprawniej niż yy, myśleliśmy.
No. Załadunek zawsze dłużej idzie.
Także planujemy zajechać zaraz na załadunek i po załadunku Łukasz stawia obiad o kolację.
No już ja postawiłem, kurde, obiad.
Jaki obiad?
Dwa hot dogi zjadłeś, to dla mnie dużo kosztowały, teraz nie stanie. Nie ma innej opcji.
Ja to i najedzony.
Ja też nie było.
<laughs>
Ja wytrzymam do końca.
O nie, no nic.
Podjadłeś?
<laughs> Już się najedliśmy. Szybka zawrotka. Dlaczego tutaj pan się z busa pcha? No, pół godziny rozładunku. No i będzie, no to dobra, i czterdzieści minut. No to i tak jest trochę lepiej, nie? Niż było.
O Jezu.
Powiedz.
Myjem dalej, myjem dalej.
Nie ma czasu, nie ma czasu. Ogień w szopie. Kurde, tutaj na Dolnośląskim kukurydza idzie pełną parą.
No.
Już.
Najlepsze kosze. Wszędzie kombajny, przyczepy przeładowcze. To, to chyba tej kukurydzy to jest naprawdę dużo.
I takie całkiem, całkiem spore te przyczepy, nie? Tam przyładowcze jeździły tam z, z tych, z ciągników, no, naczepy poprzerabiane.
No i...
Całkiem przyjemnie te ziarno się kosi. To ziarno to ogólnie ro, robota dla spokojnych ludzi, takich już, co już są starsi, się nie lubią denerwować.
Tak?
No to jest nudno jak cholera, no przy, tylko wyrzucanie, no i tak patrzysz przed siebie, nie jak w sieczkarni, tu się kłóci z operatorem, zęby zaciśnięte. Jak jedziesz, kurwa, twoja mać! A tutaj dokosisz, patrzy się, to i fajnie to łyka, to kurde, to przystawka, te kolby łyka, tutaj kurwa, to wracasz. Jak pojechałeś? Kurwa, twoja mać, dawaj to kurwa szybciej! Kurde, no sieczkarni, koszenie, to jest życie, kurde, tu trzeba, po zegarek, kurwa, po zegarek, dawaj, kurwa!
A w zegary!
Stoisz potem zdenerwowany.
O.
O, o, to starszy, myślałem, że taki sam jak ten z Bujasa.
Nie, tu trochę starszy, ale też jest. Tam dwa chodziły, no dzisiaj widocznie wil...
A to ładnie patrz jak nie, a to nie mulczerem robione, bo już myślałem, że, że, że tak ryżysko nisko nie będzie wycięte, a to taki lekcja starszy troszkę.
Nie, no już tutaj to mulczerem.
Jaki czterysta osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt.
To cały czas kombajny, tu najlepsze chyba się żniwa kukurydziane zaczęły, no tutaj cały czas kombajny.
No, dużo, dużo, strasznie dużo.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy, ktoś z Dolnośląskiego nas ogląda.
Dolnośląskie, aby pogoda wam dopisała.
Oj, pozdrawiamy z Dolnośląskiego Grześka.
Tak. Czekaj, to było Osiek? Osiek.
Osiek.
Osiek, Osiek.
Powiat y, śremski.
Śremski. No jak dobrze pamiętam. Gdzieś tam, a tu Grzesiek to był kosił na kombajnie właśnie.
<laughs> Ej, chłopy, chłopy, zawracajcie!
O, ale by poznał, nie, ale by poznał. Jakby Grzechu tu kosił, to by poznał nas. <laughs>
Także lecimy na załadunek, mamy pięć kilometrów. Kurde, tutaj kukurydza. Tutaj, tutaj buraka też w grom leży, no.
Buraki.
Powiem wam, że te strony takie tutaj...
No bo już tutaj bydła nie ma, praktycznie tutaj uprawa roślinna. I dlatego
No u nas, u nas, u nas to jednak ciężki widok, żeby coś takiego zobaczyć, nie?
u nas ziarna jest troszeczkę, ludzie koszą trochę teraz więcej za każdym razem, ale przeważnie jak już wyżną, to puste pola do jesieni, do tej pory to już nie ma tam ziarna, już tylko niewiele tam zostaje. Ale ludzie, no, rękaw teraz moda wchodzi na to, bo kiedyś to w ogóle u nas praktycznie nie było ziarna, tylko jeb w kieszonkę i puste pola.
I tyle, wszystko tak jest.
Październik, początek, tak do połowy, początek do połowy też puste pola praktycznie było, że nic nie, nie działo się na dobrą stronę. Teraz, te, teraz tak trochę się wydłużyło, bo i to ziarno w ogóle to taki sezon jest dłuższy.
Tak jest, a co tutaj wyjedziemy? Co, już tam z daleka burak, buraka widać, tak?
Tak.
Tak.
Tam to ton leży, co?
No jest, tutaj, tutaj byśmy mogli powozić trochę Scanią laweto.
Burak.
Mm, burak.
Koniem przyjedziemy.
No i tak, już mamy wózek. Niestety ma koła skręcone. Dlatego... O. Tutaj, tutaj podjeżdżamy trochę kombinację.
No i dobra. Opuszczamy i idziemy ładować. Tutaj śrubki.
Ktoś chciał obejrzeć odcinek, to masz z tyłu. Pomogę się pierdolić się na YouTube.
Także wózek załadowany. Wracamy, wracamy z nim już na Podlasie. Także uciekamy szybko. Udało się jeszcze za jasnego. Co, dobrze jest? Patrzę, Łukasz dopierdzielał już łańcuchy. My tutaj chwilę mamy przerwy. Zamiana, zamiana kierowców właśnie następuje. Sprawdzanie ładunku. I lecimy dalej.
My właśnie zjechaliśmy na kolację. Tutaj wszystko ładnie siedzi. Łańcuchy to już teraz ani drgnął. Patrzcie ogólnie, jaki mop jest pełny. Jest taki pełny, nie no wyjadą, nie? Jest taki pełny mop, że po prostu nie mieliśmy gdzie ustać. I stoimy, stoimy tak po prostu na poboczu, może przez te piętnaście dwadzieścia minut nikt nas nie, nie zwyzywa, co? Jak myślisz?
Myślę, że nie.
A my dzisiaj mamy ochotę na kurczaczka, zdrowy tryb życia ogólnie prowadzimy. <laughs> Także szybkie jedzonko i spadamy do domku.
No, na pewno.
Ogólnie dzisiaj pewnie nie będziemy już tego zrzucać, tylko jutro już za dnia, bo tak to byśmy się zdejmowali. Jakaś, nie wiem, północ pierwsza w nocy. Także do zoba.